Przed którymi będziemy ostrzegać, ale raczej skupimy się na słońcu. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Nigdzie nie pada, a temperatura rośnie. W tym momencie od 15 do 20-21 stopni w większej części kraju, głównie w Polsce zachodniej. Jest bezchmurnie, słonecznie i ciepło. Wiatr słaby i umiarkowany, a na barometrach 1010 hektopaskali. Można by powiedzieć, że to idealny wakacyjny poranek. Dzisiaj wraz z upływem godzin, jeżeli będą pojawiać się chmury, to tylko na Pomorzu Zachodnim i na Nizinie Szczecińskiej i to raczej pod koniec dnia. Zagrzmi, popada deszcz, powieje też silny i porywisty wiatr, więc tutaj ostrzeżenia dla wypoczywających nad morzem, żeby jednak wykorzystać pierwszą część dnia, aniżeli drugą. Wspomniane opady i burze w Kołobrzegu i Szczecinie, poza tym pogodnie, w większej części Polski niemal bezchmurnie, no i dzisiaj upalnie, od 27 do nawet 34, 35 stopni w cieniu, w tym najcieplejszym momencie dnia. Sobota z chmurami burzowymi, które przesuną się z Polski zachodniej nad Polskę północno-wschodnią, więc tutaj uważajmy. W pozostałej części kraju nadal pogodnie i niemal bezchmurnie i do 32 stopni. W niedzielę do 27 i tam, gdzie będzie najcieplej, przelotnie popada deszcz. W poniedziałek chmury deszczowe przeniosą się na krańce północno-wschodnie i tu ochłodzenie w całym kraju od 21 do 25, no i kolejne dni już wakacyjne. Do zobaczenia.